Zamknij mordę.
Nie mogę! Giń!
Ej, gdzie ty idziesz? Halo? Zamknij mordę, zamknij mordę. Grove Street, o.
Prawdziwa gangsterka, szmato.
But you can't drive for shit.
Co ty gadasz?
Się zablokowałem. Chłopaki, jest przypał. Nie wyjedziemy. Nie wy... Ej. O, what the... O, ale dostałem wcipsko. Nie, o.
Welcome to San Andreas. I'm CJ from Grove Street, land of the heinous gangbangers in cold heat. In Los Santos.
No siema, elo. Z tej strony Kokos i witam was w kolejnym odcinku z GTA San Andreas. No a więc tak, czy możliwe jest to, że poza odcinkiem pochodziłem troszeczkę na siłownię i wymaksowałem muskulaturę oraz wytrzymałość? Bardzo możliwe. Czy możliwe jest to, że poza odcinkiem zamalowałem wszystkie tagi? Bardzo możliwe.
Iś, o!
Dobra, nieważne, jak możecie zauważyć, całkiem sporo porobiłem poza odcinkiem. Tak jak już mówiłem wcześniej, zająłem się tą siłownią. Mamy muskulaturę oraz wytrzymałość. Przepraszam, panie Balasie, czyli co? Mamy muskulaturę oraz wytrzymałość już wymaksowaną, no oraz zamalowane wszystkie tagi. Jak widać, wszystko jest zamalowane. Zrobiłem to od razu na samym początku, bo stwierdziłem, że to się naprawdę mocno przyda, szczególnie na samym początku. O, what the fuck? Poza tym, no tak jak mówiłem, chciałem już to zrobić, więc zająłem się tymi tagami poza odcinkiem. Nie było to jakoś turbo emocjonujące, więc postanowiłem, że to pominę, po prostu zrobię to samemu, podobnie jak siłownią się zajmę. No i cóż, mogę wam jedynie pokazać, co się odblokowywuje, gdy zamalujemy 100 tagów, ponieważ gdy wejdziemy z powrotem na naszą hawirę, to tutaj w kuchni znajdzie się, no, kilka ciekawych prezentów w postaci broni, na przykład kałacha, TK oraz obrzyna i mołotowa, które musimy zamienić niestety. Także no cóż, całkiem niezły arsenał już mamy, no jak możecie zauważyć, mam również gangsterskie tatuaże, bo jestem
Kurwa gangsterem, rozumiesz?
tak jest, prawdziwe Grove Streetowe getto, szmato. Wychodzę z kałachem na dzielnię, no i cóż, zaczynamy chyba kolejną misję u Sweeta, bo w sumie nie mamy nic innego do roboty. Mam również tego obrzyna. Obrzyn to jest chyba jedna z najbardziej OP broni w całej tej grze.
Przysięgam.
Oczywiście nie licząc w to łopaty oraz gaśnice, ale to chyba wszyscy dobrze wiemy. I wchodzimy na kolejną misję do Sweeta, dziewiątki i kałachy. Witam bardzo serdecznie.
Give me 15, motherfucker.
Ciekawe, czy się spodziewałem, że CJ nagle przyjdzie 6 razy większy.
I'll write it down in a second. I ain't no pencil whip, you fat sucker. Let me play first.
No elo.
Hey, what's up?
What's up, man?
Who winning?
Jak ja wyglądam, ty.
Who you think, huh? Me. That does it. That's game null and void, motherfuckers.
So, what kind of guns we working with now?
One time came through, raided the spot. We ain't got shit now.
Well, what you gonna do if the Ballas roll through? Throw shoes at them? Say, what happened to Emmett?
Emmett? <laughs> Shit, gangsters these days got Macs, AKs, and all kind of stuff. Emmett, on the other hand, ain't got shit.
Well, until we get that plug, we gotta deal with a cat that always been there for us.
Koteł, what the fuck?
Emmett, Seville Boulevard families. We ain't too close these days, but nonetheless, I'll take you to see him. Get ourselves strapped up. Come on, man.
Oh yeah, man.
Nigga, shake 'em up again.
Przecież ja jestem większy niż Big Smoke. To jest autentycznie niemożliwe. Autentycznie. Okej.
What happened to the families? Where the love at?
Shit happens. Seville wrongs Temple, Temple wrongs Grove. Bad blood leads to bad blood. If you read the book, that's the way of the world, baby.
Yeah, but you know you gotta keep it real.
I admire you, Carl.
Kurwa, jak jeździsz? O.
You're a leader, a visionary. Remember me when you get to the top.
Get that Smoke, you full of shit.
Czyli co? O, okej. Witam bardzo serdecznie. Halo, panie taksówkarzu, co ty robisz? O, what the fuck?
That's my man right there, you know what I'm saying?
Siema, Emmet. What the fuck?
Chłop ma digla.
Who shot at me?
<laughs>
What you kids want?
Jebany debil. O!
Hey, Pops, hey, what's happening?
Aren't you Beverly Johnson's boy?
That's right.
Brian, say, ain't you dead?
No, Emmett, the other one, Carl.
I'm sorry about Beverly.
No, pewnie, stary.
That's why we're here, sir. We want to get the people who did it.
Well, you come to the right place.
No i to mi się podoba.
Try anything you like, boy.
Sprzęt ze śmietnika, to jest to.
Man, look at this old shit.
What the fuck? Tam pewnie jakiś martwy żul leży na 100%.
Die, little glass ball of fool!
O. Och.
What the fuck, man? Ja nie umiem tak strzelać, przysięgam.
Ginie.
Oh, Beverly be so proud of you, boy.
Zamknij mordę. Ty, a co jakbym go zabił? <laughs> What the fuck? Ty, ale mam pewien plan, bo... O, what the fuck, co jest Big Smoke?
Shit, I'm the best there ever was.
Okej, bo mnie zastanawia jedna rzecz. Czy ja mogę wysadzić tą furę od razu? O.
Nie mogę! Giń!
Know what this is, huh?
Dobra, nieważne. No cóż, niestety nie mogę, także po prostu zestrzelmy te butelki.
Yeah, that's real Grove Street style now.
Ej, gdzie ty idziesz? Halo! Wracaj tu, kurwa, bo cię zniszczę. O, <laughs> what the fuck, chłopca nagle poszedł. Co to miało być? O!
Cap your ass and your ass.
Co jest gruby, takie triki potrafi? What the fuck?
You want some too? Ice cold, baby. I knew I was the chosen one.
Oh, man. Check out Special Agent Big Smoke.
Okej, jak ja jestem tak napakowany, że nawet pleców nie potrafię samemu dotknąć, a ty mi każesz jakieś
Przewroty robić. Pojebało cię, człowieku.
Ah, you're making me so proud.
Zamknij mordę, zamknij mordę. Dobra, tego nie było, tego nie było. Użyj celowania ręcznego, aby strzelić w zbiornik paliwa. Pewnie nie ma problemu, już chciałem to zrobić wcześniej, ale niestety nie mogłem. O.
Damn, you're a killer, baby.
Tak jest.
Ice cold. But remember something. Real strength comes from within, my brother.
Listen to the boy.
Yeah, I guess Liberty didn't soften you none, huh? Hey, look, let's split. Hey, I see you round, Emmett.
I'm 100% behind you, boys. But remember this, you didn't get them from me. And remember this, Emmett is the place for guns. I've always got high-quality merchandise, and I've been proudly serving the community for over 30 years.
<laughs> Crazy old fool. Hey, look, you drive, man.
Pewnie, stary, wsiadaj. Jeśli dobrze pamiętam, jest to misja, po której odblokujemy sklepy z ubraniami.
I seen newer cannons than this strap in the museum. Where we going?
Man, I'm real tired, dude. Drop me off at my crib, baby.
Pewnie, stary, nie ma problemu. Także będziemy mogli troszeczkę tutaj przebrać naszego CJ'a, na co czekam, czekam tak długo.
What's going on, man? Shit seems pretty fucked up.
People have to open their eyes and their hearts, CJ.
What are you talking about?
I'm talking about the choices all men face, brother. Sometimes they seem real, but other times there's no choice at all.
At least you still talking shit. <laughs> You ain't changed a bit.
Who, me? No, never.
No, never. O, okej.
Thanks, CJ. I see you around.
Later, Smoke.
Schowaj tego Glocka, śmieciu.
No, kto do mnie dzwoni?
Speak.
I thought you was representing.
What?
Czyli co?
Correct me if I'm wrong, but I thought you was rolling with Grove Street again.
Already told you I am.
Well, I ain't seen you in your colors yet. You gotta fly the flag, man. Ain't nobody gonna respect you if you ain't representing your hood.
All right, man. My bad. I just ain't got around to it yet.
There's a Binco around the corner from the gym in Gatton. Go get yourself some greens.
Oh yeah, udaj się do Binko i załóż na siebie kolory Grove Street. No pewnie, nie ma problemu. Pozwól Big Smoke, że ukradnę ci furę. Mam nadzieję, że się nie obrazisz. Dobra, wsiadamy w takim razie. Wsiadamy do fury, no i jedziemy pod Binko. Ja już generalnie zaplanowałem sobie pewien strój, który chciałbym ubrać. Niestety nie będzie on jakby cały możliwy do skompletowania tutaj w Binko, dlatego będziemy musieli się udać też do innych sklepów, ale to nic, to nic. Póki co wejdziemy tutaj i zakupimy wszystkie potrzebne rzeczy. O.
Welcome to my humble shop.
Siema. Okej, wejdź na znacznik, aby przymierzyć nowe stroje, dobra.
Nie ma problemu.
Changing room's over there, sir.
Zamkniesz mordę?
Okej, dobra, nieważne. Mogę jej dać kwiatki? Siemano. Wszystkiego najlepszego, czy coś tam. Dobra, nie będę jej może bił, bo mnie wyrzucą stąd i to będzie koniec. Dlatego wolałbym tego nie robić. Tułowia w ogóle się tym nie interesujemy, tak? No bo trzeba pokazać naszą klatę oraz te tatuaże. No nie ma innej opcji. Tutaj możemy sobie założyć zielone dresy z paskami, chociaż ja je chyba zamienię, nie jestem pewien jeszcze. Ale mam pewien pomysł na strój, no ale niestety, tak jak już mówiłem, będziemy musieli podejść do innych sklepów, ale póki co
Thank you, sir.
Zakupimy taką bazę.
weźmiemy sobie te kiksy, oczywiście. Oh yeah. No już wyglądam jak totalny szef, no nie możecie powiedzieć, że jest inaczej, tak?
Always a
Mam sporo kasy, także powinno chyba starczyć na wszystko. Tutaj weźmiemy sobie, dobra, może być to.
try on anything you want.
Cyk.
Zegarek. Weźmiemy sobie żółty plastikowy, żeby z daleka wyglądał jak złoty. Przecież ja jestem geniuszem. O tak.
It was a pleasure, sir.
Yo, what the fuck? No i teraz tak, okulary. Tutaj będziemy mogli założyć coś na twarz. Założymy sobie oczywiście zieloną chustę, no bo musimy reprezentować Grove Street. O, dlatego bierzemy to oczywiście. No i jeszcze dodatkowo bierzemy zieloną chustę przód, aby wszystko pasowało. No i wyglądam kurwa jak ninja. Osiedlowy ninja, hood ninja, szmato.
Thank you, sir.
O. No i póki co to chyba tyle. Także cóż, wyjdźmy stąd.
Thank you, sir.
Witam bardzo serdecznie, jestem kurwa gangsterem. Proszę zrobić przejście. Oh yeah. No wyglądam jak jakiś zielony Power Rangers, ale to nic, to nic. Póki co Tą misję mamy z głowy.
Pierdalaj z tej fury, śmieciu.
Ja tutaj jestem królem tego gangu, rozumiesz? I teraz tak, aby skompletować nasz strój, musimy najpierw podjechać tutaj, a następnie do Prolapsa, który znajduje się tu. Także, no cóż, musimy się udać na leciutką wycieczkę.
Ale to nic, to nic.
Uwaga, jesteśmy, przepraszam bardzo serdecznie państwa, ale ja chciałem tu zaparkować. Jesteśmy pod pierwszym przystankiem, oczywiście jest to Suburban. Witam bardzo serdecznie, ja bym chciał zakupić kilka, kilka ciekawych rzeczy. Moim zdaniem jest tu obecnie za dużo zielonego. Chusty chcę zostawić zielone, dlatego chciałbym inne spodnie ubrać, ale tu niestety nie ma nic ciekawego. Ale za to mamy ciekawe łańcuchy, na przykład ten srebrny łańcuch, no kietę musimy sobie założyć, no jakby, no nie ma innej opcji, tak?
Prawdziwa gangsterka, szmato.
No i dobra, w tym sklepie tak szczerze to chyba wszystko. 200 baksów wywaliłem na ten łańcuch. Cały majątek, gdyby nie to, że mam 16 tysięcy na koncie. W takim razie to tyle. Teraz jedziemy do Prolapsa.
Oh yeah!
Dobra, jesteśmy już pod Prolapsem. Niestety za mój gangsterski majestat ściga mnie już policja. Nic nie zrobiłem, przysięgam. No ale cóż, schowamy się tutaj, no i zakupimy kilka następnych potrzebnych rzeczy. Mianowicie, będą to nowe spodnie i będą to czarne dresy z paskami. No klasyczek, tak, klasyczek, oh yeah. No i teraz już to wygląda lepiej.
Nie wyglądam przynajmniej jak Power Rangers, what the fuck, man?
Dobra, i to chyba na razie tyle. Jeszcze tu zegarki, czarny prolaps, ja bym zainwestował.
700 baksów, what the fuck, man?
Cały majątek na to musiałem wydać, ale nasz strój jest już kompletny, tak jest. Prawdziwa gangsterka szmato. No i to mi się podoba, to mi się podoba. Dobra, no i cóż, to chyba tyle. Jeszcze mnie ciekawi jedna rzecz, ponieważ tutaj znajduje się ciekawy fryzjer. Jestem ciekaw, czy pewna fryzura będzie tutaj jakoś może bardziej pasować, nie wiem, nie wiem. W sensie i tak nie widać naszych włosów, ale to nieistotne. Ale ja tego Infernusa to szczerze mówiąc pożyczyłbym, dlatego wypierdalaj. O, tak jest. Dobra, jesteśmy już pod tym fryzjerem. Witam bardzo serdecznie, witam. O, przepraszam. Przepraszam bardzo serdecznie, ja tutaj do fryzjera przyjechałem, siemano. No, okej. Ponieważ tutaj znajduje się nasza fryzura, ale jakby blond i nie wiem, czy ona będzie jakoś ciekawiej wyglądać pod tą chustą, nie mam pojęcia, ale weźmiemy ją, zobaczymy, może coś tam będzie widać, nie wiem, nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. No i tyle, no i tyle. Wychodzimy stąd, w takim razie wracamy na Hawirę. Widzę, że jedyna misja, jaką mamy dostępną, to misja u Big Smoke'a, nie mam nic więcej chyba do roboty, tak mi się wydaje. Dlatego wrócimy na Grove Street, to na pewno, bo muszę moją chustę ubrać z powrotem, no przecież chudy ninja, tak? Inaczej być nie może, chociaż w sumie nawet bez tej chusty wygląda całkiem spoko, moim zdaniem, ale no cóż.
Uwaga, skok! Oh shit!
O, wyląduje to? O, okej, dobra, jestem mistrzem kierownicy. Tak jest, szmato. O, jak ty jeździsz, no.
Na drifcie, siemano.
Chwila, bo ja tu muszę zrobić miejsce w garażu, tu stoi jakieś gówno, dlatego wyjedźmy nim i zaparkujmy tu naszego Infernusa, przepraszam bardzo serdecznie.
Head home to mama.
Pewnie.
Okay, ho, I'm down.
Halo? Zapraszam, zapraszam. <laughs> Tak jest. No, nie? Czekaj, co? Nie. Rozmyśliłaś się, ty szmato. O, ta zniewaga krwi wymaga ewidentnie. Dobra, zakładamy z powrotem tą chustę, no i cóż, zaczynamy chyba kolejne misje. Nie wiem, czy cokolwiek będzie widać, te końcówki chyba z tyłu jedynie. Dobra, nieistotne, nieistotne. Hood Ninja szmato. O, dobra, no to cóż, wychodzimy. O, widzę, że mamy jednak misję dla Sweeta dostępną, ale cóż, póki co to odblokowały nam się misje u Big Smoke'a, dlatego tam podejdziemy najpierw. Zobaczymy, co Big Smoke dla nas przygotował. Witam bardzo serdecznie, ja tu wjeżdżam na drifcie, siemano, Hood Ninja melduje się na kolejną misję, witam, witam. OG Loc.
Yeah, you know Jeffrey's been somebody's bitch for the past 3 weeks, right? <laughs>
I know.
No elo.
Hey.
Hood
Hey, CJ.
What's up, CJ?
Ninja.
What's up?
No wyglądam jak szef.
What's up, man? Wanna go to prison?
What?
<laughs>
Nah, pick up Jeffrey. He's touching down today. You wanna roll?
Yeah, for sure. What Jeffrey doing locked up anyway?
We'll talk about that later, man. Let's roll. We're late.
<laughs> Nie no, wyglądam jak taki gangsterinia, że to jest koniec, nie? Przysięgam. Przysięgam. Wyglądam jak król Grove Street. Dobra, no to jedziemy w takim razie. Pod posterunek policji, to mi się podoba, no czyli co?
Good to hang with you, brother. I'm sorry I get a little tense.
Don't worry about it.
<laughs> Hey, it ain't Jeffrey no more.
Gincie śmiecie.
It's OG Loc.
OG Loc.
OG Loc.
Oh, yeah, he's a real gangster now.
<laughs> I see. And what'd he do?
Anything he can get thrown in jail for his career, joyriding, parking fines, or some other bullshit.
Okej, dobra, niech będzie, niech będzie. OG Loc, gdzie jesteś, przyjacielu? Witam. Gdzie ten śmieć?
Hey, there that fool go.
Look at this fool, man.
Hood Ninja.
Perpetrating like he banging.
Think he hard.
Jakby kogoś posuwał, czyli co?
Boy, I tell you.
I know that fool can't be serious.
Leszcz na strzała, siemano.
Hey, what's happening with you, Jeffrey?
<laughs>
Hey, man, it's OG Loc, homie.
OG Loc.
OG Loc.
My bad. How was it though, homie?
Man, what you think? How was it?
Hey, chill out, dude.
Jakiś problem?
So what you want to do now?
Man, I gotta kill some chola motherfucker. He was dissing me, man.
Hood Ninja.
Hey, Jeff, I thought you was going to, college. <laughs>
Man, fuck you. Motherfucker done stole my rhymes. He's in East Flores. Hey, give me a strap.
Man, why don't you stall us out with that shit to get in the car? Fool.
Puu. Dobra, czemu mi ciągle radio zmienia? Jedź do domu Freddiego, nie ma problemu, nie ma problemu.
What's your plans, big gangster? Now you a free man and all.
Man, I ain't free. My parole officer lined me up with a job.
Motherfucker always trying to keep a player down.
You got that right. Still, ain't so bad. I'ma be a hygiene technician.
Coming up in the world, huh?
Just a stepping stone to greatness.
Co za debil. Dobra, w takim razie jedziemy do domu Freddiego, kimkolwiek by on nie był. Przepraszam, spokojnie, jakby wszystko jest pod kontrolą. Jestem mistrzem kierownicy, niczym się nie musicie przejmować. O, przepraszam, panie Balasie, ale musisz zginąć. O, nie, halo, panie policjancie, tu się nic nie wydarzyło. Dobra, bo mnie zaraz zniszczą, trzeba przyspieszyć i uciekać stąd. Już mnie policja ściga, nie jest dobrze, nie jest dobrze.
Uwaga, cyk, strike, ty szmato. O.
To mi się podoba, to mi się podoba. Witam bardzo serdecznie, siemano Freddy.
Ain't this Vagos hood?
Man, I don't give a shit. I'm gangster.
I'm gangster.
Come on, let's leave Loc to deal with Casanova.
Ja tu jestem prawdziwym gangsterem.
I mean, Loc.
Okay, cool. I see you guys back on the set.
Okej, także idziemy. Idź i zadzwoń do drzwi, pewnie nie ma problemu. Halo, dzyń, dzyń, szmatą, przyszli prawdziwi gangsterzy.
Freddy, I'll come for you, you motherfucker.
Hey, Loc, hold up.
Jeffrey, you got the wrong idea, man. That was just a prison thing. I got plenty of muchachas on the outside. I don't need your scrawny ass.
Hey, yo, what the fuck?
Man, ignore him. CJ, I don't know what he talking about. Hey, yo, give me back my rhymes, you thief. I'm gangster.
You dropped the soap, sugar. I don't know nothing about any rhymes.
Hey, hey, motherfuckers making a run for it.
Nie, tylko nie to.
Hey, Loc, get back here, nigga. You crazy.
Hey, yo, back off me, CJ. I gotta protect my rap.
Wsiadaj na ten motor, debilu. Tak, generalnie ta misja potrafi być turbo trudna i wkurwiająca, ale na szczęście ja jestem mistrzem kierownicy.
Ooh, chase me, chase me!
O, jak mogliście to wszyscy zauważyć wcześniej. Dlatego ono nie powinno być żadnego problemu i powinniśmy zniszczyć śmiecia w sekundę, tak, w sekundę. Oh, shit.
Oh, my good God.
Mam całkiem sporo amunicji w sumie do tego Uzi, dlatego dobrze by było go zniszczyć całkiem szybko, bo generalnie możemy go albo rozdupcyć sami, albo możemy dojechać do końca jakby mety czy coś tam, ale chyba nie będzie to nam potrzebne, bo chłop kurwa zaraz wyleci w powietrze. Tak jest. O, what the fuck? No, okej, prawie zginęliśmy, ale jest dobrze i nagle się teleportujemy gdzieś, kurwa nie wiadomo gdzie.
Don't you say a damn thing, CJ.
<laughs> Was you lonely, Loc? Hey, I like a nice mustache myself.
O.
I keep it real, unlike you fake-ass motherfuckers.
Come on, gangster. Let's get back to the grove.
No, I can't. I gotta go and sign in for this damn job.
Whatever you want. You want to ride anyway?
Sure thing. Let's roll.
Come on, gangster. Ale gdzie jest mój motor?
Hey, take me to the burger shop in Corona Beach.
Halo?
You're the boss.
Hey, what the fuck?
'Cause I'm keen with the hygiene on a mission like a super technician, baby.
Giń, balasie, giń! Halo, panie policjancie, tu się nic nie dzieje, no.
Get on with this shit, man.
Weź mnie zostaw, proszę cię, ja tu zabijam tylko balasów, tak?
Look at you. All muscly and shit.
Czynię swoją powinność, przysięgam.
Man, I got 17s on the hang.
Dobra, wsiadaj, frajerze, na nasz motor policyjny, nikt się tego nie spodziewa.
You could have did that out here.
Because I did it in The joint, it's real now.
Yeah, I guess it is. Gangster.
Gangster. Zabierz OG Loca do wejścia dla pracowników na tyłach Burger Shot. Okej, nie ma problemu. Nie ma problemu. Miejmy nadzieję, że się nie spodziewają policyjnego... O, what the fuck?
You crazy fool!
Motocykla. No co ci chodzi? Jestem mistrzem kierownicy, niczym się nie przejmuj. Że się nie spodziewają policyjnego motocykla. O, kurwa, nie wiem, czego ja się spodziewałem. Co ty robisz, debilu? Wsiadaj. Nie, strzelają do nas. Zginiemy, OG Loc, szybko.
Szybko, Willy, szmato, o.
Dobra, gdzie jest ten Burger Shot? Może być ten na prawo? Dlaczego musimy jechać tak daleko? What the fuck, man? Dobra, nie ma... Oh shit, nie ma problemu, damy radę. Co z tego, że mam dwie gwiazdki? Halo, panie policjancie, tu się nic nie dzieje, proszę mnie zostawić. Oh shit, no, nie jest dobrze. Lekko straciłem panowanie nad pojazdem, ale to nic. O, no i dobra, jesteśmy już na miejscu. Witam, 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 witam. Gdzie mam zaparkować? Gdzieś tutaj. Cyk.
Thanks for the ride, CJ. Don't be a stranger, fool.
Yeah, for sure. I see you around.
Like a quarter pound. Later.
Later. Okej, tak, teraz nam się odblokowały misje OG Loca. Ale na razie chyba nie będę ich robić. W ogóle zastanawia mnie jedna rzecz. Ile kosztuje ta Havira tutaj? Czy ona jest jakoś turbo droga? 10 tysięcy. W sumie to mógłbym ją wykupić, bo i tak będziemy tutaj robić później misje i będzie ich całkiem sporo i w sumie lepiej było nie jeździć zapisywać na drugi koniec mapy, tylko tutaj na przykład. Także witam bardzo serdecznie, ja bym chciał zapisać. Fajna Havira, nie powiem, że nie. No my póki co chyba wrócimy na Grove Street, aby wykonać misję dla Sweeta. Czemu nie? Czemu nie? Zobaczymy, co on tym razem dla nas przygotował i co będziemy musieli zrobić. Taki CJ Gangsta, szmato. O, what the fuck? O, no prawie się trik udał, no prawie, nie? Niewiele brakowało, szczerze mówiąc. Siemano Sweet, co tam u ciebie? Witam bardzo serdecznie i wchodzimy na kolejną misję. Prawie się udało idealnie wylądować, ale no niestety.
I could drive as well as CJ, man. I'm telling you.
Siemano, śmieciu.
Yeah. Hey, homie, what's up?
O. Coś tam gadałeś o mnie?
Hey, what you saying about me, fool?
What's up, man?
I'm saying that the East Coast made you drive like an idiot, fool. Man, you always crashing cars and shit.
Co ty gadasz?
And for some reason now you back.
Przecież zajebiście jeżdżę.
All it is is CJ drive here, CJ drive there. Bullshit.
Man, why don't you just take it easy?
No disrespect, man, but you can't drive for shit.
Co ty gadasz?
Thanks.
O, what the fuck? Kurwa, jak jeździsz? O, uwaga, skok! Oh shit! O, wyląduje to? O, okej, dobra, jestem mistrzem kierownicy. O, jak ty jeździsz, no. Przepraszam. O, motocykl. O,
Lekko straciłem panowanie nad pojazdem, ale to nic. O,
what the fuck? O.
Thanks, man. Nah. Say what you really mean.
You such a good gunman, homie. You gotta ride shotgun. Show CJ what's cracking.
Hey, you know something? You right. Yeah, CJ, you can drive, homie.
He's tripping.
Co za debil. Wsiąść do samochodu, a skąd się tutaj nagle Big Smoke wytrzasnął, to ja nie mam pojęcia, ale wsiadamy do fury. Chyba wiem, co to za misja, całkiem ciekawa, muszę przyznać. Zawieź swoich terytorium na...
What we doing, homie?
Rolling Heights Ballas country.
Czekaj, co?
Do us a little Drive by, huh? You know something, matter of fact, you are chauffeur for this little gig. Come on.
G, thanks, G.
Just don't drive like no fool.
Spokojnie, nie będzie żadnej ryski na wozie. Przysięgam, przysięgam. O, what the...
You been drinking?
O, no i to jest koniec. Dobra, nie, już zepsułem wszystko. Nie, dobra, już mi się nie chce. O.
Yeah, Ballas turf. You dogs ready?
Yeah, for sure, I'm ready.
Siemano.
Carl, just concentrate on the driving and we'll take care of the shooting.
Listen to the man, fool, and try not to park us up a tree or something.
Yeah, if the car stops, we dead meat.
No cóż, może być różnie, szczerze mówiąc, ale postaram się, tak? Postaram się. Tak jest. Niech balasy giną, to mi się podoba, to mi się podoba.
Let's roll.
Kuję, aby rozglądać się na boki, tak jest, wiem, że mogę do nich nadupcać, to mi się podoba. Dobra, strzelajcie do nich.
We iced them, CJ. Let's hunt down some more.
Okej, gdzie są następni? Tutaj mamy ewidentnie kilku delikwentów, gincie,
Yeah, that'll work.
See that a little That was way too easy.
śmiecie.
Let's go blast on some more baller fools.
<laughs> Okej, szybko poszło, szybko poszło. I tu mamy kilku kolejnych delikwentów, których możemy rozstrzelać oczywiście.
Move it, CJ. What you waiting for, CJ? Find us some more ballers so we can cap.
Spokojnie, spokojnie, wszystko pod kontrolą, tak. Jedziemy, tu mamy kilku następnych delikwentów, którzy akurat idealnie się
He just killed him.
Hell out of here, CJ.
ustawili. I co, to chyba koniec.
Smash on it, Carl, smash.
Shit, dwie gwiazdki, no i to, nie, to jest koniec. O, idź do lakiernika, zgubić w ten sposób policję, no klasyczek, klasyczek. No już jesteśmy zaraz przy tym lakierniku Paint and Spray, siemano, na drifcie, oh shit.
Man, what is your problem?
Ktoś tam ewidentnie powinien zginąć od tego uderzenia, ale dobra, nieistotne. Także cóż, chyba wracamy, co? Twój poziom poszukiwanego, czekaj, co? Został zawieszony, aha, dobra, o to chodzi. Zabierz ziomków z powrotem na osiedle. No już obtłukłem furę, już nie mogę...
Yeah, Grove is back, man.
Nie, dobra, to jest...
Grove is back.
Yeah, for sure. They was slipping, man.
Man, I'm shocked you ain't get us killed, CJ. Let me check myself. Am I dead?
Hey, Carl, ignore that motherfucker.
Co za śmieć.
You did good today.
<laughs> Am I dead? Spokojnie. O, kurwa, no się zablokowałem. Chłopaki, jest przypał. Nie wyjedziemy. Nie wy... Ej, ej! Ja pierdolę. Czyli... Nie no, nie mogą.
Carl, don't run out on me again.
<laughs> Ej, nie wyjadę stąd. Jak ja to zrobiłem? Ej, nie, dobra, to... Chwila.
But you can't drive for shit.
Nie no, ja pogarszam chyba sytuację. Czekaj, no, może w drugą stronę.
CJ, I warned your ass.
Czekaj, czekaj. Spokojnie, coś się dzieje, coś... No, dobra, wykręcamy na 200 razy. W końcu się uda, w końcu się uda.
CJ, you asshole.
Uwaga, coraz bliżej. Tak jest, dobra, <laughs> udało się. Niefortunny zbieg wydarzeń, że się coś takiego wydarzyło, tak? Ja jestem mistrzem kierownicy, po prostu, no cóż, nie udało się akurat teraz.
You're down with the Grove and the Ballas know it. So watch yourself from now on, CJ.
Yeah, for sure. You know that. I'll see y'all later.
Here, take this. Go get yourself some beers.
Okej. Dzięki, dzięki. Okej. Dobra, także tą misję mamy z głowy, elegancko. Mamy kolejną misję u Sweeta. No dobra, mamy jeszcze odblokowaną, widzę, misję u Rydera, ale póki co nie chcę zajmować się żadnymi misjami. Na razie chciałbym podjechać do siłowni. Albo uwaga, oh shit! Okej, dobra, udało się, idealne parkowanie, witam bardzo serdecznie, ponieważ chciałbym się tutaj nauczyć kilku nowych ciosów. Witam, witam pana bardzo serdecznie, witam, witam.
Yo, you want to learn
Oczywiście, oczywiście, że tak. Także cóż, szybka walka na śmierć i życie. Okej, szybko poszło. No ty szmato, gleba, tak jest. O, what the... O, ale dostałem w cipsko.
Hey, watch yourself.
Nie, o, ginę, ginę, ginę. Nie, ej, kurwa szmato.
You lack.
Prawie zginąłem. Dobrze, że mam kamizelkę kuloodporną, która sprawia, że nie przyjmuję ciosów.
Yo, pay attention and you might learn something.
Okej. O tak w biegu.
Yo, charge in and batter your opponent.
Okej.
Make sure your opponent is down and out.
Okej. O, what the fuck? Kombinacja ciosów.
Never give your opponent time to recover.
Ja wyglądam jak totalny szef. Hood Ninja, tak jest. No i to mi się podoba. Nauczyłeś się nowych ciosów. Wytestujmy je na tym worku. Giń worku, tak jest. Nie, no jestem bogiem. Jestem bogiem boksingu chyba. Przepraszam cię, przyjacielu, ale zostaniesz moim sparring partnerem. Niestety jakby nie masz wyboru, dlatego giń, tak jest. Szybka kombinacja ciosów, lewy, prawy i dobitka na ziemi prosto w jajca, tak jest. Czyli co? Dobra, nieważne. Wychodzimy z siłowni i póki co kończymy tutaj ten... O, halo, no what the fuck? Nie mogę wyjść z tej siłowni, ona mnie ciągnie, ciągnie do... O, no co jest? Ciągnie do siebie niczym uzależnienie, przecież nie wytrzymam. Wychodź... No, nie mogę stąd wyjść. Nie wyjdę stąd nigdy. No, what the fuck? Dobra, za 3 dni może się uda. Szybko! O, kurwa, no co to jest? Ej, nie mogę stąd wyjść. Szybko, biegnij, skacz, kurwa, nie wiem, pomocy. O, dobra, udało się, tak jest. Mission successful. Także cóż, Hood Ninja ewidentnie tutaj ewoluuje i rozwija się w świecie gangsterskim. To mi się podoba, to mi się podoba. O, what the fuck, co ty robisz? Zrobiliśmy całkiem sporo misji, jeszcze więcej misji nam się odblokowało. Zajmiemy się pewnie nimi w następnym odcinku. Również udało nam się nauczyć kilka nowych ciosów, no ale cóż, póki co tu kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało, no i widzimy się w następnym. Siemano!